Prezentujemy radio uniwersalne 1 DIN marki Peiying o numerze katalogowym PY9909. Radio posiada wysuwany siedmiocalowy wyświetlacz dotykowy, czytnik kart SD, USB, GPS, Bluetooth, tuner DVB-T, wejście wideo AV-IN, wejście AUX oraz oczywiście tuner radiowy. W tym modelu istnieje możliwość podłączenia sterowania z kierownicy. W komplecie znajdują się jednostka centralna, kostka ISO, kostka RCA, antena GPS, antena TV, przejściówka MMCX na TV, pilot, rysik, instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną, zestaw kluczy do demontażu radia. Na panelu przednim znajdują się klawisz MOD, klawisz BND, klawisze prawo-lewo, przycisk Power Open, gałka regulacji głośności, klawisze funkcyjne od 1 do 6, klawisz MU, koniec połączenia telefonicznego, mikrofon, gniazdo USB, gniazdo AUX. Pod panelem znajdują się dwa sloty SD i GPS. Czujka pilota. Na ściance tylnej są gniazdo wtyczki RCA, wejście kamery cofania, wejście wideo, dwa wejścia AUX, cztery wyjścia RCA plus subwoofer. Gniazdo anteny FM, gniazdo DVB-T, gniazdo GPS, gniazdo zasilające ISO. Radio uruchamiamy przyciskiem Power na panelu głównym. Automatycznie włącza się wtedy tryb tunera FM. Aby zmienić częstotliwość, używamy klawiszy prawo-lewo na panelu albo tych samych klawiszy na ekranie dotykowym po uprzednim wysunięciu ekranu. Po wybraniu odpowiedniej częstotliwości możemy ją zapisać w pamięci radia, naciskając i przytrzymując numer stacji na ekranie dotykowym. Na dole ekranu znajdują się funkcje Mute, wyciszenie, Band, wybór trybu pasma AM/FM, funkcja Scan, wyszukiwanie stacji radiowych, funkcja EQ, ustawienia barwy dźwięku, funkcja stereo, funkcja Loud, podbicie basów, funkcja Page, służy do przejścia na następną stronę, gdzie znajdują się dalsze funkcje RDS. Lok, stacje lokalne, PTY, wybór typu programu, TA, komunikaty drogowe, AF, alternatywna częstotliwość.
Aby skorzystać z odtwarzacza SD lub USB, należy wybrać odpowiednie gniazdo i włożyć nośnik z danymi. Radio automatycznie rozpocznie odtwarzanie muzyki. Na ekranie wyświetli się nazwa wykonawcy, tytuł utworu, format, w jakim jest zapisany, numer, pod jakim utwór jest zapisany na nośniku oraz czas jego trwania. Na dole ekranu znajdują się klawisze funkcyjne: odtwarzanie losowe, odtwarzanie w pętli, poprzedni oraz następny utwór, play pauza, equalizer, ustawienie głośności. Po naciśnięciu klawisza powrotu na ekranie wyświetli się cała zawartość nośnika, muzyka, filmy i zdjęcia w osobnych folderach. Aby skorzystać z dowolnego urządzenia zewnętrznego, należy podłączyć je do radia za pomocą gniazda jack na panelu przednim lub dwóch gniazd RCA na ściance tylnej. W menu głównym należy wybrać ikonę AUX. Mamy do dyspozycji dwa klawisze funkcyjne Loud, czyli podbicie basu, oraz Mute, czyli wyciszenie dźwięku. Aby skorzystać z funkcji Bluetooth, wybieramy ikonę BT w menu głównym. Na ekranie pojawi się plansza z klawiszami funkcyjnymi, którymi dokonujemy parowania telefonu z radiem. Przy połączeniu radia z telefonem należy podać hasło 40. Połączenie Bluetooth pozwala na korzystanie z zawartości pamięci telefonu i dokonywania połączeń telefonicznych. Aby skorzystać z funkcji tunera telewizyjnego, należy wybrać ikonę TV w menu głównym. Na ekranie pojawi się menu tunera DVB-T. Przed pierwszym użyciem należy dokonać odpowiednich ustawień w menu. Tuner posiada większość funkcji dostępnych w tradycyjnych tunerach DVB-T, m.in. automatyczne i ręczne wyszukiwanie stacji, przewodnik po kanałach EPG, ustawienia językowe i tym podobne. Aby uruchomić funkcję nawigacji, należy wybrać ikonę GPS w menu głównym. Na ekranie pojawi się menu startowe, w którym mamy do dyspozycji dwie ikony GPS i Setup. Pierwsza uruchamia nawigację, druga pozwala na dokonywanie ustawień technicznych, m.in. języka, dostępu ścieżki do mapy, kalibracji ekranu i tym podobne. Pozostałe funkcje zależą od wersji mapy. W menu głównym dostępne są również takie funkcje jak equalizer, możliwość ustawienia poziomu głośności, poziomu sopranów i basów, włączenie i wyłączenie funkcji loud i subwoofera, możliwość ustawienia natężenia dźwięku przód, tył, prawo, lewo, setup, ustawienie daty, godziny i języka i tym podobnym.
RGB, regulacja koloru podświetlania klawiszy na panelu przednim, ST Wheel, sterowanie z kierownicy. Zapraszamy na stronę www.lpelectronic.com.